Ptaszek, co się zwał Świergotek, postanowił raz w sobotę, że ulotni się on z domu i nie powie nic nikomu. Miał on dość już życia w mieście, czuł się bowiem jak w areszcie. Miał dość życia w złotej klatce, więc nie powie ojcu, matce, tylko szybko stąd nawieje. Wzbił się w górę. <laughs> Już się śmieje. Olał szkołę, olał dom, postanowił uciec stąd. Frunął kilka dobrych godzin, czuł, jakby się znów narodził. Wolność niosła go wciąż dalej i nie martwił się tym wcale. Słonko w chmurach się chowało, jemu dobrze się leciało. Ale gdy już ciemniej było, coś go nagle przestraszyło. Wpadła myśl mu taka w locie.
Wyląduję tu na płocie, chwilkę sobie tu posiedzę, potem okolice zwiedzę.
Tuż przy płocie dom stał stary. Straszny, że aż przeszły ciary mu po plecach i po krzyżu, ale nie ma nic w pobliżu, by mógł chwilę przymknąć oko, bo nic leci już wysoko. Dojrzał okno gdzieś na strychu i podleciał tam po cichu. Noc już ciemna zapadała, weszła tam ptaszyna mała. Wkoło stały różne graty, ale nie ma mamy, taty, więc tak poczuł się dorosły, że aż piórka mu podrosły. Usiadł sobie na kanapie i usłyszał, jak ktoś sapie. Trochę mały się przestraszył, gdy cień wyszedł nagle z szafy. Była to laleczka Klara, która sobie tam mieszkała. Była piękna, uśmiechnięta. Świergot nic już nie pamiętał. Siedział z Klarą i rozmawiał, w myślach się już z nią zabawiał. Wtem na strychu w szybkiej chwili inni goście się zjawili. Lalki, kukły, pajacyki, piłki i samochodziki. Wszyscy z ptaszkiem się witali, czule piórka mu głaskali. I laleczka, i pajacyk ostro wzięli się do pracy. Rwali z niego piękne pióra, aż mu się zjeżyła skóra. Piszczał biedak. Ach, pomocy! A to był początek nocy. Leżał nagi na podłodze, myślał,
Może jest kto w drodze, może tatuś z mamą szuka, może już do drzwi ktoś puka.
A laleczki wciąż wrzeszczały.
Wstawaj, przyjacielu mały!
Tańcowały wokół niego!
Zatańcz z nami, nasz kolego!
Nawet Klara, piękna Klara, piórka z niego też zdzierała. Wszystkie piłki grać przestały, a laleczki zaśpiewały.
Przybądź, miśku, wygłodniały, wpadł tu do nas ptaszek mały, piękny ptaszek, kolorowy, oskubany
do połowy. Nagle wielkim, ciężkim krokiem przylazł misiek z jednym okiem. Wielki, brudny, wygłodniały.
Nitki z głowy mu sterczały.
I przemówił straszny miś.
Kto tu przyszedł do mnie dziś? Hej, ptaszyno, moja mała, wpadniesz mi do brzucha cała.
Po czym ścisnął go w swych łapach i rozszarpał tak biedaka. Coś chlapnęło, zaskwierczało, a misiowi było mało. Więc czekali tam na strychu, aż znów wleci ktoś po cichu. Jakiś ptaszek młodociany, co zostanie oskubany. Z piórek swoich tak zamożnych, głupi ptaszek nieostrożny, który wleci tu przypadkiem, stanie misia się
Obiadkiem.